Witajcie po kilkunastu tygodniach nie nagrywania FIFA. Troszeczkę stęskniłem się za tym, żeby znowu zagrać w tą FIFA, w karierę, dokończyć ją chociaż. I w ostatnim filmie zatrzymaliśmy się na meczu towarzyskim, graliśmy z Turcją. To teraz drugi towarzyski sparingowy mecz z Wenezuelą. Do filmu. Pierwsza połowa się zakończyła, na razie prowadzimy 1-0. I jak widzimy, mecz się zakończył 1-0. Żeby nie było, to Wenezuela ma oczywiście 0. Wygraliśmy i idziemy dalej. I teraz zwróciłem uwagę, że zaczynają się mecze rewanżowe. Jakby się zakończyła pierwsza kolejka, ten turniej się zakończyłby z pierwszej kolejki, to byśmy byli pierwsi z Wisłą Płock, Legia byłaby druga, Lech byłby trzeci, a by spadło Cracovia, Piast i Górnik. Teraz będziemy grać z... Zagramy teraz z Lechem Gdańsk, z którym już graliśmy w pierwszej kolejce i wygraliśmy wtedy 2-1 u siebie, a teraz gramy na wyjeździe. Oczywiście w pierwszej połowie nic się nie działo, jakby dwa kluby się ustawiły, że grają na remis. I zaczynamy drugą połowę. I w 54 minucie strzeliliśmy gola. Teraz pokażę. Wszystko zaczęło się ode mnie z pola gry. Podałem na skrzydło. On podał do dalszego ataku, podał i tu już nie było wiadomo, co ma zrobić, ale zaryzykował. Podał, wyciągnął nogę i strzelił gola. Dźwigała. I koniec meczu. Lechia Gdańsk przegrała z Wisłą Płock. Teraz jest kolej Na Lech Poznań, z którym o dziwo gramy pierwszy mecz w lidze, a gramy oczywiście na wyjeździe w Poznaniu, ale ten mecz odbędzie się w innym dniu. Rozegrałem w tym meczu dwa mecze, które zakończyły się o dziwo 1-0 tylko. I do zobaczenia. Strzelcie łapeczkę w górę, czy dajcie jakąś tam radę w komentarzu. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Postaram się nie nagrać następnego odcinka w ciągu kilkunastu tygodni, tylko troszeczkę szybciej. Do zobaczenia, miłego dnia.